Chcę Wam pomóc, wytłumaczyć Wam przede wszystkim dzisiaj ładowanie D C, czyli sytuację pozwalającą nam na ładowanie czy szybkie ładowanie bardzo często właśnie w trasie. Przygotowując się już do tych powoli zimniejszych okresów, musimy gdzieś tam zacząć dowiadywać się odnośnie tego, jak ładuje się samochód elektryczny właśnie w trasie, czyli na tych szybkich ładowarkach D C. Dlaczego nie uzyskujemy pe-, pełnej mocy? Samochód elektryczny, jeżeli chodzi o tą krzywą ładowania, szybką krzywą ładowania, ma pewną charakterystykę. I ta charakterystyka oczywiście zależy od producenta, od tego, jak on ją zaprojektował. Czasem się zdarza, że gdzieś tam w miarę aktualizacji oprogramowania Tesla wypuszczała ulepszone krzywe ładowania, właśnie pozwalając szybciej ładować te samochody. I tak jak widzicie tutaj w przypadku pierwszego samochodu, który chciałbym omówić, chodzi mi tutaj o Opla Ampera E, takiego samochodu, z którym mam wiele do czynienia i który troszkę w tych historiach właśnie, e, o któ-, na które chciałbym zwrócić uwagę, e, będzie istotny. Gdzieś tam od tych dwudziestu procent, e, zaczyna mieć te czterdzieści pięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt kilowatów, tak gdzieś tam po wymianie baterii te moce się kształtowały. E, przy pięćdziesięciu procentach naładowania baterii następuje pierwsze takie tąpnięcie, czyli pierwsze zmniejszenie mocy aż do, na razie powoli do czterdziestu kilowatów, y, a następnie kolejne tąpnięcie gdzieś tam przy siedemdziesięciu procentach do dwudziestu pięciu kilowatów. I to jest ten moment, w którym myślę, że warto byłoby <laughs> zacząć odłączać, e, tego Opla Amperę od ładowania. Co dzieje się właśnie jeżeli chodzi o nasze moce? One są po prostu bardzo zróżnicowane. To nie jest tak, że my, ładując nasz samochód elektryczny, cały czas gdzieś tam uzyskujemy podobną, podobną moc, tak jak w przypadku samochodu spalinowego, który zasadniczo, e, do którego dolewa się paliwo prawie zawsze z taką samą maksymalną szybkością. No i mamy tutaj kolejną krzywą ładowania, tym razem oczywiście Volkswagen I D trzy. <clears throat> Zwróćmy uwagę na to, że ten samochód już ładuje się z mocą troszkę wyższą i uzyskanie stu kilowatów nie jest tutaj większym problemem, ale czy aby na pewno, bo okazuje się, że tutaj również to dogrzewanie baterii jest dosyć istotne. I po raz kolejny pokazuje nam się tutaj sytuacja związana z procentami naładowania. Widać tutaj ewidentnie, że gdzieś tam w przypadku, y, uzyskania tych siedemdziesięciu procent zaczyna nam się robić nieciekawie i moc zaczyna spadać poniżej pięćdziesięciu procent. Znowu jest to kolejny podobny problem związany z ładowaniem samochodów elektrycznych. Ładujemy do siedemdziesięciu procent właśnie po to, żeby te moce ładowania były jak największe.